Z kim on walczy? Oni mi go pomogli rozwalić. Co to jest? On jest zły? Czy dobry? Dobra, on na pewno jest zły. Cześć, witam was serdecznie. Już jesteśmy po pierwszym odcinku w grze LEGO Fortnite i dzisiaj szybciutko jeden odcinek, ponieważ chcemy się zemścić za to, co się stało w poprzednim odcinku, a mianowicie jeden z takich turlających się mobów, jakiś krabik, jeszcze nie wiem nawet jak on się nazywa, po prostu nas rozwalił bardzo szybko. Więc za chwilę się spróbujemy uzbroić, a potem na niego zapolujemy. No i oczywiście spróbujemy go pokonać. Czy się uda? Nie wiem, zobaczymy. No to zaczynamy. Ok, mamy oczywiście zdobytą ostatnio kuszę, co bardzo mi się podoba, ale obawiam się, że on jest taki kamienny, więc po prostu może być na to odporny. Co my możemy zrobić? Możemy sobie zbudować leśną sikierę, brakuje nam granitu i kilof. Kilof sobie jeden zrobimy. Może faktycznie kilofem go rozwalimy, skoro on jest kamienny. Ale przyda nam się sikierka, więc będziemy potrzebowali jakiś granit. Szybciutko go sobie znajdziemy. Ach. Bełtem chciałem rozwalić granit. No nie, no tak się nie da. Dobra, szybciutko sobie to zrobimy w ten sposób. Nie, okej, mamy sikierę. Czyli mamy sikierę leśną i kilof, czyli jak znam życie, dwa najgorsze, pierwsze narzędzia, które można sobie zdobyć. No dobra, robi się troszeczkę ciemno. Nie wiem, czy jest sens szukać go w nocy, więc może zawczasu zobaczymy, ile mamy materiałów. Mamy. Więc zawczasu zbudujemy sobie jedną chatkę, ona na pewno przyda nam się na jakiś magazyn, a potem idziemy polować na naszą turlającą się bestię. Dobra, jeżeli chodzi o chatkę, myślę, że ją sobie zbudujemy tutaj. Ale dodamy takie fundamenty, może żeby te dwie chatki były w jednym poziomie, albo nie, zbudujemy tutaj, będzie nasze tak jakby miejsce na narzędzia.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire.
Okej, i ten oto piękny dźwięk zwiastuje kolejny dzień. Przetrzymałem noc, zbudowałem naszą nową chatkę. A co to jest? Dobra, idziemy. To już kiedyś nam zanios-, zaprowadziło nas to kiedyś do skarbu, więc na pewno gonimy. Trzeba uważać, żeby nie napotkać się na coś niedobrego.
Na jakiegoś wilka, bo też widzieliśmy z daleka. Jeszcze nie walczyliśmy w tej grze z wilkiem. O nie, tam jest wilk. Kurczę, i co? Wow! Ja nie wiem, czy damy radę wilka pokonać. A masz. Nauczyłem się takich skoków. O nie, teraz mnie trafił. Ale on jest potężny. Ale on się fajnie rusza, ten wilk. Ale chyba go pokonamy. Tak jest, dobra. I pokonaliśmy pierwszego wilka. O, to mi się podoba. Uff. Powiem szczerze, nie było to takie łatwe, więc trzeba sobie coś na pewno zjeść. Ten z tyłu dym, nie martwcie się, to jest tylko nasza osada, która <laughs> nieźle kopci. Okej, idziemy dalej za naszym ptaszkiem. Pokonaliśmy wilka, jestem z tego mega dumny. Pierwszy raz fajnie walczył, fajnie skakał, ale wiecie, z moimi umiejętnościami taki wilk chyba nie do końca miał szansę. Sikierą go pokonaliśmy. Ale tego już nie chciałbym atakować. Dobra, troszeczkę pod-, podbiegniemy do przodu, mamy skrzynkę. Ja tylko się upewnię, czy ten wilk nas nie goni. Nie, nie goni nas. Dobra. Jak obstawiacie, co tu teraz w środku będzie? Może jakaś broń? Sprawdzamy. Nie, nie tym. O. Dobra, skrzynki się dość długo otwierają, więc będzie pewnie coś fajnego. I... Nie gadajcie, mamy miecz. Dobra. Jest miecz, mamy jakieś pazurki, to pewnie to z tego wilka. A to oznacza, że na pewno będziemy mocniejsi z tym mieczem. Już sprawdzamy, jak on wygląda. Uuu. Jak wygląda nasz barbarzyńca z mieczem. Tu przysięgam, że przed chwilą był wilk. On chyba tam jest. No dobra, spróbujemy go rozwalić. Dawaj, chodź tutaj. Co, boi się? Na pewno się nie boi. Boi się miecza?
No dlaczego on to robi? To mi te pierwszy raz z czymś takim się spotykam. Żeby agresywny mob uciekał. Aj, chyba czuć na mnie zwycięstwo. Nie wiem, gdzie jestem, więc musimy wrócić. Korzystamy oczywiście mapę. O, popatrzcie. Bardzo fajnie nam pokazuje mapa, gdzie mamy iść. To jest nasz dzióbek, czyli w tą stronę się patrzymy. Idziemy po linii prostej, czyli w dobrym kierunku. Dlaczego ten wilk uciekał, a nie atakował? Bardzo dużo drewna tu jest, ale teraz nie mam czasu na je zbieranie, bo chcieliśmy wytropić tego... No właśnie, dzisiejsze zadanie na dzień to załatwić tego turlacza. Ja jestem ciekaw, czy on jest mocniejszy od wilka. Powiem szczerze, myślałem, że to wilk będzie turbo, turbo mocny. Gdzie te turlacze mogą być? Fajnie, że tu dużo drewna leży. Idziemy na skałę. Ha! Ale to było dobre. Odskok, atak, odskok, atak. Nie ma gościa. Dobra, idziemy do góry. Coś mi się wydaje, że tam powinien być nasz mobek, którego chcemy zniszczyć za to, że on zniszczył nas w poprzednim odcinku. Czyli szukamy takiego głazu, który wyskoczy. O, tak, to jest on. Wow. Nie, to chyba nie ma co z nim atakować. Uff, dobra, on się czai. Coś tam kręci się. Wow, on rzuca. Dobra, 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 gościu. Kurczę, nie można mu nawet zrobić uniku. Jakby go załatwić? Z kim on walczy? Skrzynka! Tam jest skrzynka. <laughs> Oni mi go pomogli rozwalić. Co to jest? On jest zły? Czy dobry? Dobra, on na pewno jest zły. Yy, tam idziemy po skrzynkę. To jest kolejny raz, gdzie ta gra mnie turbo zaskakuje. Ale po pierwsze, spełniliśmy zadanie, bo jakby nie było ostatni za... Uderzyliśmy tego stworka, ale na pewno jest jakiś inny sposób na niego, bo on mega mocno uderza. Teraz pójdziemy odzyskać sobie nasz plecak. Weźmiemy tą skrzynkę, co tam było. I już wiemy, że na pewno te takie żółte ludziki nie są naszymi przyjaciółmi. No okej, teraz tak, musimy się rozejrzeć tam.
Na mapce też możemy sobie zobaczyć, gdzie jest nasz plecak. Dobra. Nic. Idziemy po nasz ekwipunek. Spójrzcie tylko, jak to wyglądało, gdzie podchodzimy, chcemy być mili, a co oni nam robią? No dobra. Daleko to nie było. To jest chyba to same wzgórze. Zaraz się przekonamy. Ale głupio to... Znaczy głupio, no... Ale głupio umarliśmy. No, aż jestem po prostu troszkę zdenerwowany. Przecież to było oczywiste, że to musi być zły, negatywny mob. Mam rękę. Ręką może go załatwię, jeżeli on tu jeszcze gdzieś jest. No, go tu nigdzie nie ma. Jest jakiś pajączek. Pajączek mnie nie obchodzi. A przecież mogę nawet kilofem rozwalić. Dobrze, uporałem się. Jeszcze jeden. O, mieczykiem jeszcze. Dobra. Odbieramy nasze rzeczy. Dobra, otworzymy tę skrzynkę. Pewnie też wypadnie coś fajnego. Same jakieś takie drewno. Okej. Nie ma tych żółtych ludzików. Dobra. Wracamy po prostu dzisiaj do wieży. Ja zakładam, że akurat zrobiliśmy dzisiejsze zadanie, pokonaliśmy. Dalej nie wiem, jak on się nazywa. Turlacz chyba. Turlacz, tak jest. Turlacz się nazywa. Tam jest ogromna lodowa kraina. Tu są jakieś skamieniły. Skamie... Aha, zobaczcie. Tam jest jakaś wioska albo ktoś tam się wybudował. A my się wybudowaliśmy tutaj. Wracamy teraz do domu. Jednak musimy się troszkę rozbudować, bo nie ukrywam, że z obecnym osprzętem te turlacze na pewno nas będą niszczyły. Takie pajączki nie mają szans. One idą na jeden strzał. Natomiast te turlacze są bardzo niebezpieczne i szkoda gdzieś wyjść na wyprawę i zginąć po prostu w taki głupi sposób. Mi się wydaje, że jeżeli mamy miecz, to na pewno możemy zbudować tarczę, tylko musimy się dowiedzieć jak. I pewnie będzie to można zrobić, jeżeli się rozbudujemy. I też właśnie to będziemy robić. Tu mamy taką fajną skałę. Zobaczymy, czy możemy ją turlać. Możemy. Ej, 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 ale nie na to! Stój!
No pięknie, pięknie po prostu. Chciałem mieć ładną dekorację i rozwalił mi ognisko. Stój. Aj, nie, nie do wody. Stój! Nie, no chciałem mieć ten głaz. Umiem go jakoś wypchnąć. Sturlał się. Płyniemy do naszej wioski. I teraz jeszcze jest fajny dzień, więc sobie ją rozbudujemy. Zobaczymy, czy możemy wybudować jeszcze jakieś inne rzeczy do tworzenia jakichś rzeczy. Co mamy do wyboru? Nie, to nie to. O, tu mamy tartak. Dobra. Jak możemy zbudować tartak? No to mamy tartak. A jak mamy tartak, to możemy budować, o, deski i drewniany kij. Po co nam deski? Tutaj nie potrzebujemy desek. Aha, tu łopatę możemy zbudować. Pojawiło się więcej rzeczy. Tarcza! Jest! Dobra. Co potrzebujemy na tarczę? Na tarczę potrzebujemy deski. Ok, więc sobie zrobimy tutaj. Jest. Mamy deski, mamy drewno. W ten sposób zrobimy sobie dwadzieścia desek. Bogaci jesteśmy, bo nazbieraliśmy. Więc zrobimy dwadzieścia desek. Dobra, to się robi. Co my jeszcze potrzebowaliśmy na tarczę? Tarcza jest bardzo istotna. Talizman zdrowia. Ok. Co to jest? Linka. A jak linkę zbudować? Co my tam mieliśmy jeszcze? A, kołowrotek. Dobra, ja szybciutko buduję kolejną taką chatkę. I w ten sposób zbudujemy sobie coś, co będzie nam robiło kołowrotek. Dobra, tak, tu nie, tu brzydko będzie wyglądało. Super. No to teraz czas na budowę kołowrotka. Co? Za mało surowców? Czego nie mamy? Desek i tych kijków. Dobra. Ale my sobie możemy odebrać. To zatrzymiemy. A co nam tam? Weź. Ok, przełączyliśmy. I zrobimy dziesięć kijków. Dobra, to niech się robi. I zaraz będziemy mieli tarczę. Nie wiem, ile potrzebowaliśmy. Aha, musi się dokończyć. Dobra, niech się to skończy. Zrobiło się ciemno, także za chwilę się widzimy. No, oni atakują, czyli będą bronić wioskę. Tu ktoś przyszedł. Kto to jest? Jakiś farmer. Może jeszcze z nim nie będę gadał. Aha, zróbmy te, bo ognisko, które sobie przecież sam zniszczyłem. Przynajmniej będzie jasno w wiosce.
No i mamy nasz kołowrotek. Linka. Mamy tu różne rzeczy. Ok. I my sobie zrobimy linkę. Na linkę potrzebuję tą roślinkę. Dobra. dziesięć ich będzie. Przejdziemy to za chwilę. Ja już widzę, że mam praktycznie pełny ekwipunek. A widziałem, że mogę zbudować sobie skrzynki. Skrzynki gdzieś widziałem w domku. Nie. O, skrzynię możemy sobie budować. Z desek, więc deski będą potrzebne. No dobra. To będziemy musieli zbudować jeszcze jeden wielki budynek. Ale na niego będziemy potrzebowali, chyba tu jest taki gotowy. O. Mamy tyle drewna, więc zaczynamy budować podwójną chatę. I to będzie nasz magazyn. Magazyn sobie zbudujemy może tutaj. A co nam tam? No to możemy go jakoś obracać. Ok, mamy nasz magazyn, więc będziemy teraz tutaj sobie ustawimy skrzyneczki. Raczej wolałbym ich mieć dużo. Skrzynki zawsze się przydadzą. Za mało surowców. Nie. Idziemy po surowce. Ej, moja kłoda! Nie, gdzie ty lecisz? Okej, jest noc, zebraliśmy w dzień wszystkie materiały potrzebne, mamy deski. No to spróbujemy sobie teraz zmontować nasze skrzynki. O. Dobra, no i poukładamy sobie teraz tutaj nasze rzeczy. Ok, drewniane te to chyba damy sobie tu. I a propos, znaleźliśmy kuszę refleksyjną. Ją też sobie może zrobimy jeszcze jedną skrzynkę na bronię. O, i na narzędzia. Czemu nie? Za mało surowców, bo surowce mamy tu. Dobra. I na razie tę kuszę sobie tu damy. Jeden kilof też sobie damy tu. Dobra. Dobra. Nasz mały magazyn jest gotowy. Na dzisiaj to wszystko. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Aj, aj mnie wystraszyła. Myślałem, że coś ona do mnie chce. A już niebawem kolejny odcinek i tym razem wyruszymy na wyprawę. Trzymajcie się. Cześć.